Przyjaciele harmonii społecznej. Często pytacie, co młody człowiek może zrobić dla sprawy kontrrewolucji. To pytanie stawia ktoś, kto rozumie, że dziś instytucje naszej kultury same się nie obronią. Zadaje je ktoś, komu nie wystarczy rada, by najpierw wysprzątał swój pokój. I właśnie tym ambitniejszym dedykuję rzecz o podźwignięciu się ze stanu bezradności i dezorientacji. Załóżmy, że pokonałeś już swe lenistwo, a rozrywka nie stanowi sensu twego życia. Załóżmy, że nie wystarczy ci marudzenie i szyderstwo z przeciwnika. Ciągle jednak czujesz się słaby i nieznaczący, pozbawiony wpływu i pomysłu na działanie, a twoi rówieśnicy nie wykazują żadnej inicjatywy. Pierw pozbądź się lęku przed samookreśleniem. Nie ograniczy ono twoich możliwości, a je zwiększy. Prędzej namalujesz obraz jednym pędzlem, aniżeli ich stosem. Teraz pomyśl, czy bliższa jest ci ofensywa, czy obrona. Czy wolisz budować opór społeczny wobec rewolucyjnej hordy i jej sojuszników, czy odważnie umacniać życiodajną kulturę? Zależy to od twego charakteru, a każda z tych ról jest niezbędna i dobrze byś określił, czy wolisz się bić, czy osłaniać. Określ też swą specjalność. Która z instytucji szczególnie droga jest twemu sercu? Nauka, sztuka, religia, naród, rodzina czy własność? Wpierw nabądź biegłości w obronie tej jednej. Ona pozwoli ci odnaleźć ścieżkę. Uważaj, byś wybrał ją podług talentów, jakie masz, a nie jakich byś chciał. To poświęcenie jest konieczne. Może chciałbyś tworzyć, a artysta z ciebie przeciętny, lecz niezły organizator. Może chcesz brylować na wiecach, lecz brak ci charyzmy i lepiej sprawdzisz się na zapleczu. Dziedzina dopasowana do twych zdolności pozwoli ci działać lepiej, a porzucenie swego marzenia szybko nagrodzi ci uznanie w oczach innych. Nie ufaj w tej sprawie własnemu rozeznaniu. Lepiej spytać innych, w czym jesteś najlepszy. W każdej dziedzinie możesz przysłużyć się sprawie, bo walka ideowa to walka totalna. Możesz rysować, gotować, filozofować czy dowcipkować. Dziś wszystko jest frontem walki. I tak wybierz ścieżkę polityka, badacza, organizatora, artysty czy ulicznego reaktywisty. Ale nie rób tego pochopnie, bo zmiana ścieżki jest czasochłonna, a i tyle odniesiesz porażek wskutek złego wyboru, że zniechęcisz się do dalszych działań.
Przemyśl swą metodę walki, lecz nie przywiązuj się do niej. Gdy trzeba, porzuć ją, koryguj lub wyostrzaj. Wielu przywiązuje się do swej metody i stosuje ją nawet, gdy przynosi opłakane skutki. Nie powielaj tego błędu. Pamiętaj, że środki to tylko środki. Wiedz, że będziesz zaczynał od zera i bądź pokorny. Niech nie uraża twej dumy rola skromnego pomocnika. Pierwsze miesiące będą trudne, twe dzieła nie będą wielkie i pochłoną mnóstwo sił. Przetrwaj to. Jeśli uda ci się uczynić akty kontrrewolucji nawykiem, przestaną sprawiać ci tak wielki wysiłek. Poszukaj drużyny. Pomoc na pewno ci się przyda. Jeśli już znasz właściwe osoby, jesteś prawdziwym szczęściarzem. Najpewniej jednak będziesz szukać grupy lub kompletować ją sam. Powoli, systematycznie tkaj reakcyjną sieć. Nie bądź przy tym natarczywy i nikomu się nie narzucaj. Jeżeli to się nie uda, pokaż się innym jakimś własnym dziełem w sieci lub bliskiej społeczności. Wtedy zaczną się tobą interesować i sami przyjdą do ciebie. W tworzeniu grupy nie kieruj się wyłącznie sympatią. Wpierw pomyśl, czy dana osoba jest poważna, sensowna i czy można na niej polegać. Nie oszukuj się co do niej, jeżeli widzisz, że się nie nadaje. Następnie bacz, byście uzupełniali swoje braki i podzielali cel, nawet jeśli wasz stosunek będzie oschły. Jeśli uwielbiasz snuć wizję i plany, ale trudno ci coś rozpocząć, znajdź twardego zawodnika, którego irytuje bujanie w obłokach i zmieni plany w czyn, nie pytając cię nawet o zdanie. Jeżeli wciąż badasz i w tych badaniach się zatracasz, znajdź tych, którzy już działają i życzliwie wskazuj im, co mogą poprawić. Jeśli twe nastawienie do ludzi jest przyjacielskie, lecz unikasz konfrontacji, łagodź konflikty w swojej drużynie. Każda z tych ról jest ważna, by twoja grupa działała sprawnie. Nie zniszcz tego, co z trudem budowałeś. Wystrzegaj się awanturnictwa i pieniactwa. Jeżeli jednak drużyna wciąż stoi w miejscu, opuść ją i szukaj dalej lub zacznij działać sam. Bez żalu porzucaj leniuchów. O nic ich nie proś i nigdy na nich nie polegaj. Daj im pierwszą, drugą szansę, lecz nigdy nie dawaj trzeciej. Nie ty będziesz winien ich rozgoryczenia. Gdy odnajdziesz lub stworzysz drużynę, zwiększają się twe możliwości. Pora wyznaczyć pierwsze misje.
Niech będą one pokorne, drobne i ćwiczebne. Nawet w takich jednak bądź solidny i pożyteczny. Dobrze wykonana praca tworzy naśladowców. Nigdy nie pozuj na gwiazdę, bo staniesz się groteskowy. Znaj swoje miejsce na froncie. Wyznaczaj małe kroki i na nich koncentruj uwagę. Inaczej pogrążysz się w wizji wielkiego projektu, a twe działania zostaną sparaliżowane przez fantazje i marzenia. A samo już drobne, ukończone działanie wybija cię ponad wyznawców świętego spokoju. Jeśli chcesz od razu zbyt wiele, wykonaj pracę wewnętrzną, by pozbyć się pychy. Twoja praca to utwierdzenie się w przekonaniach. Pamiętaj, że walka będzie trudna, nigdy się nie skończy, nie zostanie doceniona, że będą z ciebie szydzić i doświadczysz niewdzięczności. Przyjmij to od razu, by uniknąć zaskoczenia. Czas wolny wypełnij działaniem lekkim, lecz rozwojowym. Wzmocnij twą wolę i uzupełnij luki w wiedzy. Swe lektury, spotkania i rozrywki dobieraj tak, by też służyły twemu celowi. Nie daj się zmylić, rewolucyjna dzicz jest bardziej od nas oczytana. Nie patrz na egzemplarze najbardziej tępe, a te najbardziej błyskotliwe i nie lekceważ przeciwnika. Doceń ich za samoorganizację i taktykę. Choć służą złej sprawie, często nas przewyższają. Śledź działania przeciwnika i ucz się od niego, nigdy jednak nie zapominając o naszych pryncypiach. I wreszcie, pamiętaj, że nie wystarczy wysprzątać swój pokój. Sprzątaj go, czyszcząc naraz świat z rewolucyjnego chaosu. Zostań wojownikiem kontrrewolucji, noś tę ścieżkę w sercu, przenigdy się jej nie wstydź, a razem przepędzimy barbarzyńców i ocalimy to, co w naszej kulturze trudne, ale ważne. I choćbyśmy się nigdy nie poznali, wspólnie przywrócimy harmonię społeczną.